Cześć, witam serdecznie. Kolejny krótki odcinek i pełna winylowa dyskografia. Znowu zostajemy, ponownie wracamy, można powiedzieć, do estetyki punkowej, dlatego że pojawia się zespół, który zostawił po sobie w epoce dwie płyty i dzisiaj są to nie lada rarytasy. Płyta debiutancka, a może to ja? Uwaga, jest reedycja. Ja w tej chwili pokażę First Press, którą w, który to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wydała legendarna już dzisiaj firma Arston. Opatrzyła go numerem A L P zero pięćdziesiąt sześć. Jeżeli punk rock, no to wiadomo, krótko, szybko i do przodu. Dlatego na swoim debiutanckim albumie kolaboranci zamieścili szesnaście utworów. Ale to są utwory w granicach, nawet czasami najdłuższy chyba ma, z tego co y, widzę, najdłuższy ma trzy minuty, a zatem po osiem utworów na stronę. Arston A L P zero pięćdziesiąt sześć, płyta coraz rzadsza w tym momencie na rynku wtórnym, bo to już była prawie że szósta dziesiątka, a właśnie piąta dziesiątka Arstonu to generalnie takie rzeczy no różne, ale już wchodzili w tą estetykę punkową. Kolaboranci, no tutaj by trzeba było wymienić utwór Śmieciarz, czy z drugiej strony płyty Coś, utwór, który ma minutę piętnaście, typowe, to jest, znaczy kolaboranci, no to, no to, no to wiadomo, to jest takie typowe punkowe, klasyczne darcie ryja. Jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej ta płyta, e, no jak to Arstonka tak zwana, drożeje, ale jeszcze można ją znaleźć. Natomiast to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, więc debiutancki album Kolaborantów możemy uznać za e, już płytę rzadką. Natomiast kolaboranci w swojej dyskografii mieli dwie płyty i tutaj mamy ten największy unikat. Płytę znów po stronie większości. E, moi drodzy, to jest przeciekawa płyta. Pierwsze, że wyszła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, na e, rynku jest totalnym białym krukiem. W tej chwili na słynnym portalu aukcyjnym jest jedna sztuka za bagatela siedemset pięćdziesiąt złotych. E, I e, tutaj mamy przeciekawą sprawę, dlatego że tą płytę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wydało nowo powstałe studio, jak na tamte czasy, Izabelin. Studio Izabelin pod dyrekcją Katarzyny Kanclerz. I co jest ciekawe, że znów po stronie większości jest wyjątkową płytą z tego względu, że na labelu nie mamy spisu utworów, tylko adres wytwórni. I drugą ciekawostką jest fakt, że jest to jeden z pierwszych tak naprawdę winyli, które wyszły w kolorze. Nakład tej płyty jest minimalny, natomiast kwestia jest jedna. Wyszła tylko i wyłącznie na czerwonym winylu. I jak widać, nie ma utworów ani po jednej, ani po drugiej stronie. Jeżeli chodzi o tak zwaną punkową rąbankę, to znów po stronie większości na pewno bije na głowę debiutancki album Kolaborantów, A może to ja. Jeszcze większa rzeźnia, ale co by nie mówić, dla ucha wyjątkowo przyjemna.